No trochę błędów jest.
Tak, znalazł mi w silniku przepustnica systemu recyrkulacji spalin.
Mhm.
Dwa razy.
Dwa razy, dobra.
Wadliwa funkcja. Skrzynia biegów ok.
A skrzynia działa nieprawidłowo. To trochę dziwne. Ale zacznijmy od początku. Tu jest stary zawór E G R. Zakładam, że pod maską jest nowy. Sprawdźmy to.
Pewnie tak jest.
Żeby nie połamać.
No jest.
Bardzo ładny nowisieńki i to jest ten, który jest też chłodzony cieczą. I teraz tak. Z niego mogą być błędy, ale czy on będzie miał wpływ na pracę silnika, szczerze wątpię.
Mm, no, może teoretycznie silnik wejść w tryb awaryjny.
Mhm.
No dobra, ale skoro jest nowy, czemu są błędy z niego?
Myślę, że trzeba wziąć schemat i przelecieć.
I prześledzić instalację. Od tego trzeba zacząć.
Co do samego zaworu, słuchajcie, sprawa jest dosyć prosta. Tak naprawdę wiele osób zaślepia, czy też wykodowuje, ale pamiętajcie, że zawór jest bardzo potrzebny, szczególnie w silnikach diesla. Dlatego, że jeżeli do komory wtłoczymy sporo spalin, które mają niewielką zawartość tlenu, to mamy mniej tlenków azotu, które wydostają się z samochodu, a tlenki azotu są trujące. Ponadto e, od pierwszych sekund pracy silnika spaliny są bardzo ciepłe, które w naturalny sposób podgrzewają komorę spalania, a to sprzyja poprawnej pracy silnika, więc wykodowanie czy też zaślepianie zaworów to nie jest zbyt dobry pomysł. Ale zacznijmy może od tej wiązki. Skoro ten zawór nie działa prawidłowo i są z niego błędy, no to pewnie jest gdzieś w instalacji jakiś babol.
Schemat połączenia E G R-u ze sterownikiem na pierwszy rzut oka przeraża, ale gdy się człowiek z nim nieco zaprzyjaźni, to przestaje straszyć. Przewody oznaczone są kolorami i numerami. Jest ich w sumie pięć. Wystarczy odszukać ich odpowiedniki w świecie rzeczywistym i przestrzelić miernikiem.
Liczenie od tyłu, od sto dziewięć.
To osiem, dziesięć, siedem, dziewięćdziesiąt pięć.
No, trafiony, zatopiony. E, tu mamy przejście. Słychać, że piszczy. Jest ok?
To jest dziewięćdziesiąty piąty, dobrze.
Tak.
Czyli to był fioletowy przewód.
Zgodnie ze schematem.
U ciebie drugi w kości.
Mhm.
E, niebieski przewód.
Tak, mam.
Na razie piszczy wszędzie, gdzie trzeba. Drugi przewód też poprawnie łączy kostki. Trzeci i czwarty niestety także. Niestety, bo szansa na wykrycie usterki się oddala.
osiemdziesiąty szósty jest, no to jeszcze osiemdziesiąty piąty i to jest czarny przewód.
Czarny przewód, tak.
No to ja trzymam. Dobrze. E,
Wiązka sprawna.
ta część.
I teraz ta część, która idzie od zaworu do tej złączki. Czymś ostrym to odepnę.
Na odcinku od zaworu do złączki także wszystko cacy. Niestety wiele wskazuje na to, że Toyota łatwo się nie podda.